Jeśli myślę o typowo szwedzkim słowie, zwłaszcza w odniesieniu do pogody, którą mamy za oknem, to myślę sobie o słówku fredagsmys. Co to tak właściwie jest, skąd się wzięło i jaki jest idealny przepis na piątkowy wieczór, tego dowiecie się w dzisiejszym filmie. Fredagsmys to nic innego jak przepis na piątkowy wieczór po długim tygodniu pracy, zwłaszcza w takie późno jesienne i zimowe wieczory, kiedy to dni są coraz krótsze, na polu jest ciemno i pojawia się bardzo dużo śniegu, no i człowiek bardzo, ale to bardzo chce zachować w miarę pozytywny nastrój. Fredagsmys składa się tak naprawdę z dwóch części. Chodzi mi o słówko. Pierwszy z nich to piątek, czyli fredag, natomiast drugie możecie kojarzyć od czasownika att mysa, czyli przytulnie, miło spędzać czas, albo przymiotnika mysig, które oznacza przytulny. Tak więc Fredagsmys jest po prostu przytulnym, piątkowym spędzaniem czasu. E, wówczas to Szwedzi spotykają się razem przed telewizorem w towarzystwie jakichś miłych przekąsek i czegoś miłego do picia i tak spędzają piątkowy wieczór po długim tygodniu pracy. Ale skąd tak naprawdę to zjawisko się wzięło? E, w latach dziewięćdziesiątych pojawiła się w Szwecji bardzo popularna reklama e, bardzo znanej marki chipsów U L W Chips. E, w tej reklamie pojawiły się bardzo różne osoby, które to czekają na wybicie konkretnej godziny, kiedy będą mogły pobiec do domu i usadowić się w sofie przed telewizorem. E, wówczas pojawił się, pojawiła się tam taka piosenka Det är dags för fredagsmys, czyli czas na e, piątkowe, miłe spędzenie czasu. I mówi się, że to słówko tak naprawdę pojawiło się w latach dziewięćdziesiątych, ale to zjawisko spędzania w ten sposób czasu jest zakorzenione w szwedzkiej kulturze już znacznie wcześniej. Po prostu przedtem nie miało swojego specyficznego słówka. Okej, wiecie już, co to jest Fredagsmys, skąd się wzięło, to teraz zobaczcie kilka podstawowych słówek związanych z tym zjawiskiem. Att vila, odpoczywać. Att chilla, odpoczywać, chillować. Att koppla av, wyluzować, odciąć się. Att slappna av, rozluźnić się. Att mysa, miluśkować się. Att titta på T V, oglądać telewizję.
Att sitta framför brasan, siedzieć przed kominkiem, dosłownie płomieniem. Ett ljus, levande ljus, świeczki. Att vara trött, być zmęczonym. En arbetsvecka, tydzień pracujący. En helg, weekend. Godis, słodkości. En choklad, czekolada. Ett te, herbata. Ett vin, wino. En läsk, napój gazowany. Chips, chipsy. En kopp varm choklad, filiżanka gorącej czekolady. Mysbyxor, domowe dresy, piżama. En soffa, sofa, kanapa. En filt, kocyk. Varma strumpor, ciepłe skarpety.
To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Dajcie znać w komentarzu, jaki jest was, Wasz przepis na Fredagsmys. Do zobaczenia w kolejnym filmie.